Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym warto wpłacać z moim kodem na G cztery, gdyż macie dodatkowo koło fortuny, gdzie możecie sobie coś przykładowo jeszcze wygrać. Siemano, z tej strony Druszok, dzisiaj jesteśmy klasyczne G cztery Skins i jeszcze przed materiałem serdecznie zachęcam was do wpisania kodu DRUSZOK, który da wam pięć procent więcej do doładowania na stronkę sobie wpłacicie czym tak naprawdę chcecie. Więc yy, wydaje mi się, że warto. Jeżeli jesteście pełnoletni, możecie spróbować. Jeszcze darmową skrzyneczkę z mojego kodu. Jeżeli pierwszy raz wchodzicie, no taki U M P za czterdzieści groszy, albo może ktoś dostanie takiego za trzydzieści sześć groszy, albo może ktoś dostanie takie M P siedem, y, pięć, co gadam, więc myślę, że spoczko. Dzisiaj spróbujemy sobie mm, otworzyć skrzynki po turecku. Po turecku będzie śmieszne. Gunveli Estlik. Zobaczymy, czy będzie lepiej dawać tutaj. Ciekawy będzie, zobaczymy. No póki co czternaście złotych. No okej, to był plus. Ale otwórzmy sobie Krakena. czterysta osiemdziesiąt złotych za cztery otwarcia. No i tak średnio. Dajmy sobie to i wymieńmy sobie to w y, tutaj event. <laughs> Nie, to jest chyba generator, zgadza się. Myślę, że troszeczkę inny odcinek. Będzie troszeczkę może lepszy dropik, mam nadzieję. Zobaczymy. Stat to jest sprzedać. I git. Y, otwórzmy sobie może jednego V R Matrixa za czterysta złotych. Stój! P, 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 p. Jeszcze raz testowe. Trzeba było otworzyć. Dobra, lecimy teraz. V R Matrix za mi. Mera za sto trzydzieści ziko. O. Więc sprzedam go i otworzę jeszcze raz, żeby trafić Brightwatera za sto trzydzieści dwa. Więc otworzę jeszcze raz, żeby trafić U S P Darkwatera. Sprzedam go. Nie chcę go tutaj widzieć, to nie. Dobra. Przejdźmy sobie może do skrzyni Gacha. pięćset dwadzieścia cztery złote, pierw testowym. Jednak idźmy od skrzyni takiej. I otwórzmy sobie może dwa razy skrzynię Rush B. Pa, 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 pa. To nam dostaniemy tutaj reaktor i Neonira. Reaktor nie będzie drogi?
No tak średnio. Średnio. Mm. Otwórzmy sobie pięćdziesiąt Shades. E, Man of War. No i spoko, sobie zostawmy go. E, ja bym sobie otworzył... Hmm, tym razem może, może skrzynię Dream. Trzy razy. sto czterdzieści cztery złote. Żeby trafić tutaj... Jeden cyreksik, czy nam tutaj to zwróci? Raczej nie. No niestety nie. Otwórzmy sobie może cztery razy skrzynię Dream. O jedy. No nie wiem. Dobra, tu jest już profit. Yy, otwórzmy sobie może tym razem Rapa Nui. Trzy razy, tysiąc osiemset złotych. O, jest tragedia. Ale teraz zrobię coś, co może być nierozważne. Eagle. Raz. I raz Eagle. Raz Eagle. Opłaciło się. Jeszcze testowym sobie go kliknę. Idźmy już od tej skrzynki. Zróbmy sobie kontrakt. Solzesmy, czy jak to pisze tutaj. Kontrakt za tysiąc osiemset złotych. A dostajemy skina za dwójkę, nie? Za tysiąc, tysiąc prawie dwieście. No. Bez szału. Zróbmy sobie bitwę. Albo może pierw kontrol i po kontrolu jakaś bitwa. Um. Masterpiece może. Oj. Albo taki tutaj nożyk na dwadzieścia trzy procent. Falchion Knife. Mamy go? Nie mamy go. Nie mamy go. Ale zróbmy sobie bitwę. Bitwę za... Robimy to? Zróbmy to. Zróbmy to. Oj. Zróbmy to. Zróbmy to. Zaryzykujmy na koniec. Mam nadzieję, że Turcja nas polubi, nam odda. Turcja, wierzę w was. Eagle po raz pierwszy.
No, tragedia. Skrzynia za trzy koła, a taki... No nie, to już będzie ciężko. Raczej jest. Jak wygramy, to i tak jest. No. Tragedia. Tragedia. No tragedia. No ale dostał sobie Beta Arnold, ale co z tego? Tragedia, nie chcę to patrzeć, nie chcę na to patrzeć, nie chcę na to patrzeć. No nie chcę. No jeszcze... <laughs> A dla mnie coś? Teraz musiało dziewięć tysięcy. No nie. Ale co jest najśmieszniejsze, że osoba, która wygrała, to teoretycznie przegrała.